Witam Was serdecznie. Zapraszam na taki luźniejszy filmik pięćdziesiąt faktów, czy też przypadkowych faktów o mnie. Wiem, że bardzo lubicie tego typu filmiki. Zresztą e, rozmawiałam z moimi znajomymi, koleżankami, pytałam się, jakie filmiki one właśnie uwielbiają oglądać. E, I właśnie przypadło na ten tag, także e, jak najbardziej stwierdziłam, czemu by nie, czemu przed Wami się troszeczkę nie obnażyć. W końcu e, znamy się pewnie z niektórymi z Was już cztery lata, także myślę, że pora, żeby coś o sobie więcej powiedzieć. Ehm, dobra, nie będę przeciągać, bo pięćdziesiąt faktów, słuchajcie, to naprawdę mm, trzeba było się nad nimi zastanowić i sobie skojarzyć, co można Wam ciekawego powiedzieć, czy też mniej ciekawego, ale e, myślę, że filmik to zweryfikuje, także, także zaczynajmy. E, fakt numer jeden, dla mnie najważniejszy, dokładnie od przeszło czterech miesięcy, to jest fakt taki, że zostałam mamą, mam synecz, syneczka, Tomeczka, <laughs> żeby nam się fajnie zrymowało. Także to jest fakt dla mnie najważniejszy, numer jeden. Fakt numer dwa to taki, że od roku jestem żoną. Kolejny fakt, kocham dzieci, chciałabym mieć ich gromadkę na pewno, jeśli oczywiście wszystko pójdzie zgodnie z planami, z, plan, z planami, <laughs> z planami. Nie chciałabym pozostać matką, mamą jedynaka, ale na pewno mieć po prostu gromadkę dzieci, tak jak już zresztą wspomniałam. Kolejny fakt, mam pieska Ziggy, którego mogliście zobaczyć właśnie rok temu, bo Ziggy ma rok, także teraz już jest troszeczkę starsza, a od niedawna mam kota, który nazywa się Frida, także mam dwie dziewczyny dodatkowe, mąż ma przechlapane, <laughs> trzy baby i dwóch facetów. Kolejny fakt, przez dwanaście lat byłam wegetarianką. No, może nie dokładnie wegetarianką, tylko laktowowo wegetarianką, jakby ktoś już tutaj chciał tak dbać o szczegóły, co oznacza, że nie jadam po prostu mięsa, nie jadam wołowiny, wieprzowiny oraz żadnego ptactwa. Od roku to się zmieniło, także w związku z tym, że musiałam mojemu mężowi gotować inne obiady, wyszło, że stałam przy garach całe popołudnie, także stwierdziłam, że ach, dobra, przeszło mi to wszystko, także już teraz jem mięso. Uwielbiam gotować. Ogólnie gotuję od, od, od dwunastego roku życia, to już na pewno. Skojarzę właśnie te dwanaście, moich dwanaście lat szczególnie, <laughs> ponieważ właśnie w tym około tego dziewięćdziesiątego siódmego roku mieliśmy z rodzicami taki większy remont w domu i ja w związku z tym, że byłam jedyną kobietą w domu, musiałam gotować dla tych wszystkich panów budujących. W ogóle taka śmieszna historyjka była z tym, bo ja szybko gotowałam obiad, a mama musiała przyjechać z pracy, żeby ten obiad im wydać, bo ja się strasznie krępowałam, bo mi się wydawało, że oni, oni by nie chcieli jeść, prawda, obiadu zrobionego przez dwunastolatkę.
No ale, ale ogólnie było zawsze dużo śmiechu. Uwielbiam również piec, a moim przebojem, który zawsze mi wychodzi, to jest skubaniec, czyli taki po prostu placek na kruchym cieście oraz sernik z brzoskwiniami, także też nikt tutaj na niego nie narzeka. Natomiast to jest śmieszne, ale nigdy mi nie wychodzą naleśniki, zawsze coś przedobrze. Albo naleję za dużo maślanki, albo za dużo mąki, po prostu masakra. No i nie wiem dlaczego, ale zawsze w plackach proszkowych wychodzi mi zakalec. No to też nieciekawe, bo nie lubię, jak mi coś nie wychodzi, także <laughs> mój mąż namiętnie musi jeść zakalce, bo jak się na coś uprę, to no nie ma, że boli. Kolejny fakt, to już dziesiąty. W moim rodzinnym domu byłam zawsze specem od wszystkich sprzętów, także jakaś nowa lodówka, zmywarka, pralka, ja wszystko obczajałam, także do tej pory moja mama jak czegoś nie wie, mówi, dzwoni, Monika, ratuj, co tutaj teraz zrobić. Kolejny fakt, co już pewnie mogliście wywnioskować, jestem osobą rodzinną, bardzo kocham swoją rodzinę, no i nie wyobrażam sobie z nimi po prostu nie żyć i nie utrzymywać kontaktów. Kolejny fakt. Nie wyobrażam sobie także mieszkania w, w innym mieście, ale to głównie właśnie się tyczy na tą moją rodzinę. Nie chciałabym mieszkać gdzieś z dala, żeby nie musieć się z nimi regularnie widywać, aczkolwiek w Warszawie, w naszej pięknej stolicy, no nie powiem, miałam kiedyś takie myśli, żeby tam zamieszkać. Fakt numer trzynaście. Na drugie imię, bo na pierwsze mam Monikę, jakby ktoś nie wiedział, na drugie mam Magdalena, a na trzecie, czyli to takie po bierzmowaniu, dałam sobie Wiktoria. Tak mi się podobała Wiktoria. Fakt numer czternasty. Jestem osobą wierzącą. Ogólnie temat wiary ja nigdy nie podejmuję we filmikach, bo mój kanał jest, prawda, całkowicie no, odmienny, o odmiennej tematyce. Ale jestem osobą wierzącą, staram się co tydzień regularnie chodzić do kościoła, ale oczywiście wszystko tutaj w granicach rozsądku, także dewotką w żadnym wypadku też nie jestem. Fakt numer piętnasty. Mam jednego brata, Roberta, młodszego ode mnie dokładnie o piętnaście miesięcy, którego bardzo, bardzo, bardzo kocham i pozdrawiam serdecznie, chociaż pewnie tak nie będzie oglądać. Fakt numer szesnasty, związany z moim bratem jak najbardziej. Jako dzieci strasznie się biliśmy i to tak chyba do piętnastego roku życia mojego na pewno. Raz, słuchajcie, tak mu przywaliłam rurą od odkurzacza, musiał mnie nieźle czymś wkurzyć, że mój brat walnął się na ziemię i przez dwadzieścia minut ryczał po prostu głośnym rykiem. Ja ryczałam razem z nim, bo po prostu miałam przed oczami wizję jego złamanego kręgosłupa. No ale po tych dwudziestu minutach mój brat chyba już miał dosyć udawania, wstał i zaczął się ze mnie śmiać. No po prostu <laughs> myślałam, że go ponownie walnę tą rurą, bo wiecie, jaki to stres, złamać bratu kręgosłup, no taka myśl naprawdę mi tutaj przeszła, przeszła przez głowę. Kolejny fakt, numer siedemnasty, siedemnaście, zawsze chciałam mieć siostrę. No, kolejny fakt, Raz, raz w życiu byłam potrącona przez samochód i to taka śmieszna sytuacja, bo akurat szłam w sukni komunijnej, to była trzecia klasa podstawówki, przechodziłam przez pas, do, byłam dosłownie, słuchajcie, tuż przed kościołem, bo nie wiem, czy tak u Was też jeszcze ogólnie to wszędzie w całej Polsce, ale w moim regionie właśnie po kom- rok po komunii było takie jakby odnowienie, taka rocznica tej komunii, nie wiem, w każdym razie ja szłam w tej mojej sukni komunijnej, takiej pięknej, wystrojona i potrącił mnie maluch. Ale śmieszna sytuacja była taka, bo maluch biedny, starawy, o mały włos nie zostały potrącony przeze mnie. <laughs> No, ale to był już jego problem. Miałam też inny wypadek samochodowy, to już byłam trochę starsza, prowadziłam samochód i na moim leszczyńskim wiadukcie po prostu wjechałam komuś innemu w tyłek. No, każdy, kto wjedzie w tyłek komuś, jest winny, a, prawda, odgórnie. Natomiast jak ktoś staje, prawda, nie hamuje w ciągu jednego metra, no to sorry, nie, to ja nie poczuwałam się do winy, no ale mandat musiałam zapłacić. W wieku pięciu lat miałam operację na oko, w zasadzie to był zabieg, na mięsku łzawym wyrastały mi jakieś dziwne włosy, nie, nie włosy, tylko miałam jakąś czarną, czarny pigment, to musiało być usunięte, bo nie wiadomo, czy, czy sobie się z tego złego nie rozwinęło. E, ogólnie całe moje dzieciństwo, e, w zasadzie moim drugim domem był, była praca moich rodziców. Moi rodzice prowadzą sklepy spożywcze, e, także wychowałam się w spożywczaku. Sama za to mm, też jakoś, jakoś myślę, e, od rodziny przejęłam w genach smykałkę do handlu i, i prowadzę też razem z mężem oczywiście sklep internetowy od trzech lat, także jeśli jeszcze nie odwiedziliście naszej strony, to zapraszam Was serdecznie. ladymakeup kropka p l ukośnik sklep. Zapraszam. Kolejny fakt, dwudziesty trzeci, tutaj naliczyłam, prędzej gadałam niż chodziłam, także z piętnaście, miałam dwanaście miesięcy, mówiłam pełnymi zdaniami, ale dupy niestety podnieść mi się nie chciało. Raz zgubiłam się na plaży, na szczęście to nie był wielki kurort, miałam może osiem lat, bo nie dodałam, ale wokół Leszna ogólnie jest bardzo dużo jezior, także raz wybraliśmy się z rodzicami do takiej miejscowości Gołanice. Tam jest dosyć mała plaża, może wzdłuż sto pięćdziesiąt metrów, ale ja jako dziecko bardzo gadatliwe poznałam nową koleżankę, tak się z nią zagadałam. Szliśmy sobie wzdłuż plaży, było bardzo dużo ludzi, a moi rodzice prawie że osiwieli, a mój tata wska-, ska-, wskakał wiem do jeziora i szukał mnie już po dnie. Także wiem, że stresu moim rodzicom naprawdę przysporzyłam bardzo dużo tym swoim gadulstwem. Fakt dwudziesty piąty. Zawsze byłam osobą kontaktową, znaczy myślę, że też nadal jestem. Zawsze lubiłam i lubię nadal poznawać nowych ludzi, także nie mam tutaj żadnego problemu i nie mam żadnej bariery przed poznawaniem, prawda, nowych osób. Fakt dwudziesty szósty. W W podstawówce, czy w szkole podstawowej bardzo dobrze uczyłam się, byłam wręcz kujonem. Kończyłam szkołę, czyli tą klasę ósmą, miałam średnią pięć pięć, co oczywiście już nigdy więcej się nie powtórzyło. <laughs> Chociaż w liceum też dobrze się uczyłam, no ale o takim kujoństwie już nie było mowy. Ogólnie też w szkole podstawowej byłam przewodniczącą szkoły. No ale oraz, to jest też dla mnie bardzo ważny fakt, należałam do chórku szkolnego. Bardzo uwielbiałam śpiewać, zresztą nadal uwielbiam śpiewać. Do tego stopnia, że nawet brałam udział, słuchajcie, w, w festiwalu piosenki lwowskiej. Już nic po lwowsku wam nie zaśpiewam, bo nie pamiętam, ale, <laughs> ale było po prostu śmiesznie. I to, co już powiedziałam, czyli fakt dwudziesty dziewiąty, że bardzo uwielbiam śpiewać, śpiewam wszędzie. Śpiewam pod prysznicem, śpiewam w kuchni, śpiewam na spacerze. Mój biedny synek teraz no, tego wszystkiego uświadcza, bo mu cały czas śpiewam, a że lubi, jak mu się śpiewa, no to <laughs> mogę się przed nim wyżyć. <laughs> Fakt trzydziesty. Mam pamięć do liczb oraz do twarzy. Także wszystkie najważniejsze numery telefonu, jakieś pesele, nie pesele to zapamiętuję. A pamięć do twarzy do tego stopnia, że jak kogoś gdzieś zobaczę i, i raz w życiu spotkam i później mam okazję jeszcze raz z tą osobą się spotkać, to cały czas główkuję, gdzie ja tą osobę widziałam. To naprawdę, słuchajcie, czasami jest bardzo upierdliwe, bo cały czas myślę, Jezus, skąd ja znam tą osobę. Fakt trzydziesty pierwszy. Kiedyś liczyłam schody, taka moja mała mania, ona jest w zasadzie została mi do tej pory, jak jestem, no przeprowadzam się, jestem gdzieś w nowym miejscu, przebywam tam dłużej, schody muszą być policzone, bo nie daj Boże, szłabym, szłabym od ciemku i nie włączyłabym światła, to tak, żeby się nie wywalić. <laughs> Raz miałam taki bardzo nieprzyjemny incydent, uczyłam się u siebie w pokoju, zawsze byłam oparta o ścianę. Coś mnie tu swędziało, a to słuchajcie, mysz mi chodziła po plecach. Taką traumę przeżyłam, że chyba w swoim pokoju przez tydzień nie mieszkałam. Bardzo się zestresowałam tą myszą. To, coś związane z moim zamiłowaniem do gotowania, raz wylałam na siebie garnek z gorącymi pyrami, czyli po prostu pyry po wielkopolsku, czyli z ziemniakami. Pewnie gotowałam w jakimś garnku coś uszkodzone, chyba z jedną rączką, co pamiętam. Odcedzałam te ziemniaki, słuchajcie, i pech chciał. Tak, miałam przez trzy tygodnie, miałam zwolnienie ze szkoły, jeden to był plus, to było w szkole podstawowej. Miałam taki wielki bąbel w zasadzie na prawie całe udo. Bąbel oczywiście z osoczem, z płynem, prawda, który się wydzielił po oparzeniu. Masakra. Ogólnie od piętnastego roku życia choruję na bielactwo, także to jest fakt trzydziesty czwarty. trzydziesty piąty. Jestem osobą wrażliwą, przejmującą się wszystkim.
I szczególnie też to przejmowanie się było dla mnie straszne, jak czytałam jakieś negatywne komentarze wasze. To było szczególnie właśnie na początku takie, wiecie, typowo hejterskie. To bardzo się tym przejmowałam. Teraz oczywiście z każdej krytyki wyciągam coś konstruktywnego, ale już tak strasznie bardzo się tym wszystkim nie przejmuję, bo wiem, że niektórzy po prostu lubią coś pisać negatywnego. Kolejny fakt. Bardzo lubię kwiaty. Niestety tego z tyłu nie będziecie widzieć, bo światło nam za bardzo świeci, ale bardzo kocham kwiatki, doniczkowe szczególnie. Co tutaj jeszcze? Moją ulubioną piosenkarką jest piosenkarka amerykańska Bonnie Tyler, a szczególnie piosenka, uwielbiam ją, Hero, nie wiem, czy ją kiedyś słyszałyście. Ja ją usłyszałam na, chyba w autokarze, gdzieś na jakiejś wycieczce. I Need a Hero, akurat miałam chyba jakiegoś doła, nie wiem, w każdym razie ta piosenka tak mnie, słuchajcie, ocuciła, nie słyszałam wykonawcy i później przez miesiąc szukałam właśnie słów tej piosenki, żeby wyczaić, kto to śpiewa. I tak Bonnie Tyler stała się moją e, ulubioną piosenkarką. E, marzę o podróży do Stanów i to już od, o, o, od dwudziestu lat. <laughs> Jako dziecko chciałam już e, zwiedzić Stany, jeszcze mi się to nie udało, ale mam nadzieję, że kiedyś spełnię. E, to moje wielkie marzenie. To fakt, który zawsze mnie tutaj, mm, zawsze mnie prześladuje, to fakt taki, że od dziecka zawsze zmagałam się ze zbędnymi kilogramami. Pierwszy raz tak porządnie schudłam w wieku dwunastu lat, gdzie rodzice wysłali, ja zresztą sama zresztą chciałam jechać na obóz rowerowy na wyspę duńską Bornholm i tam schudłam chyba z pięć kilo przez dwa tygodnie, przez ten wysiłek fizyczny. Oczywiście jak wróciłam, rodzice mnie nie poznali i od tego czasu zaczęła się moja przygoda z odchudzaniem. Teraz muszę znowu zabrać się za siebie, bo wiadomo, po ciąży to niestety zawsze jakieś kilogramy zostają, szczególnie jak ma się tendencję do tycia. W liceum przez cztery lata byłam przewodniczącą, czyli przez wszystkie klasy liceum, <laughs> bo za moich czasów, moi drodzy, było liceum czteroletnie. I tak w, w pierwszej klasie coś, w pierwszym dniu szkoły ogólnie, coś chyba się niepotrzebnie odezwałam do wychowawcy naszego nowego. I tak jak wszyscy stwierdzili, że a, ta co się wyrywa do przodu, niech będzie przewodniczącą. No ale że się sprawdziłam w tej roli, myślę dobrze, <laughs> to już zostało na cztery lata. Kiedyś w czasach licealnych bardzo chciałam studiować medycynę. Wyszło inaczej, bo jednak stwierdziłam, że jednak trochę tego talentu do medycyny mi brakuje, także z niej zrezygnowałam. Moje najdłuższe wakacje trwały aż trzy tygodnie z moją, moją przyjaciółką Karoliną po liceum wybrałyśmy się do Turcji. Zaplanowały były, zaplanowane były dwa tygodnie, natomiast już pod koniec naszych wakacji, gdzieś na trzy dni przed wyjazdem, pojechałyśmy na jednodniową wycieczkę. Gdy wróciłyśmy wieczorem, późnym wieczorem do hotelu po wycieczce, okazało się, że czeka na nas jakiś tutaj tajemniczy liścik, gdzie nas informują, że skracają nam pobyt aż o dwa dni. Całą noc, słuchajcie, tak się gotowałyśmy, bo miałyśmy jeszcze tyle zaplanowane na te, na te dwa czy tam te trzy dni, co nam pozostało.
E, Przeczytałyśmy całą umowę. Ja w związku z tym, że zawsze chciałam studiować prawo, stwierdziłam, że to jest niezgodne z prawem. Nie mogą nam skrócić aż o dwa dni naszego wypoczynku. Także tak tutaj z nimi zagadałyśmy, że słuchajcie, dali nam tydzień gratis. Nie wiem, czy to było all inclusive, czy tam nie all inclusive. No w każdym razie nic nie płaciłyśmy, a trzy tygodnie byłyśmy, byłyśmy, co byłyśmy, co, co byłyśmy, to byłyśmy w Turcji trzy tygodnie, także ten trzeci tydzień gratis całkowicie. Um, jeśli nie wierzycie, że można wygrać w Totka, to Was informuję, że kiedyś właśnie wygrałam w Totolotka. Co prawda nie szóstkę, a piątkę, ale zawsze, zawsze to była wygrana. I żeby było śmiesznie, to było trzynastego maja dwa tysiące szóstego roku w piątek na mojej pierwszej randce z moim obecnym mężem. I to też była bardzo śmieszna sytuacja, bo już jesteśmy po randce, jesteśmy w samochodzie, tutaj rozmawiamy sobie przed moim domem, tutaj, prawda, może jakiś pocałunek, nie pamiętam co tam było. W każdym razie moja mama natarczywie do mnie dzwoni ileś razy, no stwierdziłam, że w końcu muszę kurde odebrać od niej ten telefon. A tam ryk, o Jezu, ojej, to... Później z siebie wydukała, że myślała, że ma szóstkę, że mamy szóstkę, bo to w zasadzie ja to wygrałam, że mamy szóstkę, ale niestety jedna liczba jej się pomyliła, no i nie było szóstki, była piątka, ale, ale zawsze bardzo miło to, bardzo miło to wspominam i tę datę na pewno zapamiętam do końca życia. To, co myślę, też niektóre dziewczyny, te takie bardziej nieśmiałe i, i co nie mają chłopaków i, i, stwierdził, i może myślą o sobie jakoś krytycznie, to chciałam Was może nie tyle <laughs> poinformować, ale po prostu powiedzieć, że ja swojego pierwszego chłopaka poznałam w wieku dwudziestu jeden lat i tym moim pierwszym życiowym chłopakiem był mój mąż. Także jeśli macie jakieś na tym punkcie też kompleksy, że i twierdzicie, że jesteście już za stare, a nie miałyście nigdy chłopaka, to naprawdę tym się nie przejmujcie. Myślę, że warto czekać na odpowiednią w życiu osobę. Kolejny fakt, czterdziesty piąty już, mm, taki bardzo niechlubny, nie lubię się tym chwalić, no ale jak już mam się przed Wami zwierzać, to się zwierzam. Nie lubię czytać książek. Całe życie nad tym ubolewam. Jakoś nie mogę przeczytać książki od deski do deski. No wiadomo, lektury to tam jakoś trzeba było przeczytać, ale w życiu teraz codziennym, dorosłym mam tyle innych rzeczy do czytania, tyle różnych innych książek, różnych broszur, chociażby związanych tutaj z moim maleństwem, że na książki naprawdę już no, nie mam czasu. Może na starość zacznę czytać romanse, mam nadzieję. Mam prawo jazdy na motor, oprócz samochodu oczywiście, prawko na motor. Jako nastolatka, a w zasadzie dziesięciolatka, <laughs> podkochiwałam się w Kevinie z Backstreet Boys, nie wiem, czy kojarzycie. No i w, w Krzysztofie Krawczyku, <laughs> ale oczywiście z tym, tym z młodych lat. <laughs> E, zawsze chciałam być e, dziennikarką telewizyjną, chociażby pogodynką, chociażby, chociaż pogodynki wiadomo są najpopularniejsze w telewizji, bo któż nie ogląda z nas pogody. Ale właśnie w związku z tym, że prowadzę kanał na YouTube, w związku z tym, że mnie oglądacie, to i mam jakąś namiastkę swojej własnej telewizji, także dziękuję Wam bardzo, że też w jakiś sposób wspomagacie mi spełniać moje marzenia, no bo mnie oglądacie, prawda? Także to jest dla mnie najważniejsze. O, to co by mój mąż powiedział, że powinnam powiedzieć na początku, jestem niewyryta. To znaczy, że mam zawsze problem, żeby zdążyć gdzieś na czas, nawet jak mam czasu potąd z zapasu, zawsze mam tyle rzeczy do zrobienia, że nigdy nie zdążę. Także mam nadzieję, że to jeszcze mi się kiedyś tutaj poprawi na starość. No i fakt pięćdziesiąty, bardzo nie lubię, jak do mnie mówi się Monia. Mm, nienawidzę. W ogóle nie lubię swojego imienia. A tej Moni to już w ogóle nienawidzę, także proszę, piszcie do mnie Monika. <laughs> No i dotrwaliśmy do końca. W sumie nie kontrolowałam, ile ten filmik trwa, ale chyba bardzo długo. Także dziękuję Wam bardzo, że, że jesteście, jesteście na zakończeniu. No, dziękuję Wam bardzo i jeszcze raz i pozdrawiam Was serdecznie.